Ej, myślicie, że to będzie legalne? Przewieźć choinkę na dachu?
Bo właśnie ją przed chwilą sami chcieliśmy.
Z całej farmy choinek.
Tylko ja nie wiedziałem, że ona jest dłuższa od Gertrudy.
Ja ją zmierzyłem telefonem. Pokazuje, że ma prawie trzy metry. Mama, kładziemy ją na dach.
No chyba musimy.
Mam w samochodzie takie pomarańczowe pasy, które powinny ją teoretycznie jakoś trzymać, żeby się nie porysował dach.
No powinno starczyć.
Mama rzuciła mi taki koc i teraz na tym kładziemy choinkę.
Trzeba ją wrzucić na dach.
Ale siłacz.
Mama zdecydowanie za bardzo we mnie wierzy.
Jest już na dachu.
Jeżeli ona spadnie w trakcie jazdy...
W sensie mamy do przejechania jakieś pięćdziesiąt kilometrów.
Nie wiem, ona jest dosłownie jak pocisk.
Przyczepiłem całą na takie cztery pasy.
I jedziemy. Włączyłem sobie w samochodzie limit prędkości Przynajmniej jak się mocno wychylę, to można sprawdzić, czy ona nie spadła.
Do siedemdziesięciu kilometrów.
Słyszę ten dźwięk.
Jakby ktoś wiercił. Ej, ta choinka tak lata?
Musimy zrobić tylko jeden przystanek, żeby zatankować samochód.
No i sprawdzę, czy wszystko jest na pewno bezpieczne.
Podeszły do mnie nawet dziewczyny pracujące na stacji.
Jak oceniacie choinkę na dachu?
Bez komentarza. Na trasie już wyprzedzają nas tiry.
Co za upokorzenie. Gertruda mi tego nie wybaczy.
Ja cały czas sprawdzam, choinka się trzyma.
No
Na czujnikach parkowania jej nie widać. Jest już mój garaż.
Update? Nie spadła.
Nie no, ale wydaje mi się, że przez ten koc ten dach się nie porysował, nie? Zdjąłem te wszystkie pasy. Teraz choinka.
Finalnie jechaliśmy do domu chyba dwie godziny.
Choinka dotarła. Tylko pierwsze, co powiedziała moja mama.
O nie, trochę za wysoka, trzeba jechać zwrócić.